Panie i panowie, doczekaliśmy się. Przedwczoraj zakończyły się wszelkie możliwe kwalifikacje na Majora, w związku też z czym znamy już dokładną listę drużyn, które zobaczymy na najbliższym to właśnie turnieju. Wielkim turnieju, bo jest to oczywiście turniej wielkoszlemowy, pula nagród, milion dolarów, warto o tym na pewno wiedzieć. Ja już sobie przechodzę do Wikipedii płynnie i widzimy, to są wszystkie organizacje, które właśnie zobaczymy na tym to właśnie wydarzeniu. Zaczniemy sobie może od Contendersów i tu sytuacja jest bardzo ciekawa, przez wzgląd na organizację, jaką jest Outsiders. Jeżeli o niej nie słyszałeś, to nic dziwnego, gdyż jest to po prostu Virtus Pro. Virtus Pro pod swoją nazwą oraz pod swoim szyldem nie mogło wystąpić, przez wzgląd na to, że jest to rosyjska organizacja, a przez ostatnie sytuacje, które mamy na świecie, wiadomo, że rosyjskie organizacje nie mogły właśnie wystąpić, tak? Także tutaj mamy po pierwsze Outsiders, które reprezentuje Virtus Pro, ale po prostu pod innym szyldem, z innym właśnie to logiem, o tym nagrałem taki film, o tej właśnie to aferze całej związanej z tym logiem, bo troszeczkę tutaj chłopaki przesadziły. Masz do tego linka, zobacz sobie koniecznie ten film. Drugą taką samą sytuacją jest Cloud nine, ale o nich sobie powiemy troszeczkę później. Jeżeli chodzi o Contendersów, sytuacja wygląda dość ciekawie. Zobaczymy tutaj pierwszy raz naklejki niektórych to właśnie drużyn, tak na dobrą sprawę. Zobaczymy na pewno Eternal Fire będzie pierwszy raz, Outsiders, Complexity chyba było, A H C Esports na pewno, mamy po raz pierwszy. I tutaj muszę na chwileczkę się wam pokazać ostatnią organizację, mianowicie nine Z Team. O, w nim są pokładane mega, mega nadzieje, gdyż jest duża szansa, że ta właśnie naklejka w stanie hologramowym albo w stanie folii po prostu będzie wyglądała prze, przecudownie, będzie niesamowicie fitowała z innymi to właśnie e, brońmi, będzie po prostu mega, mega fajna, dlatego dużo ludzi już spekuluje, że ta naklejka może być dużo warta, także Contendersi na samym starcie wyglądają mega, mega ciekawie. Tego niestety nie mogę powiedzieć o Challengersach, gdyż tutaj tak na dobrą sprawę nie mamy nic turbo niesamowitego. Force to jest jedyny team, którego chyba wcześniej nie było. Oprócz tego nie było jeszcze Imperial Esports i Bad News Eagles, także jak możemy zobaczyć, jednak troszeczkę tutaj tych organizacji nie było, aczkolwiek też nie są jakieś turbo niesamowite organizacje. Wiadomo, że ENCE, G dwa, Astralis, Vitality mają gigantyczne, czy M I B R, mają gigantyczne grono zwolenników na całym świecie, nie podważam tego absolutnie, ale z drugiej zaś strony tych naklejek jest ogrom po prostu, jeżeli chodzi o historię Counter-Strike'a. Tutaj też ta, nie są tacy zapaleńcy, jeżeli chodzi na przykład jako Navi, że oni wykupują kuźwa wszystkie naklejki Simpla, to też nie są tacy właśnie to zawodnicy, tacy gracze, takie organizacje. Także z tej perspektywy ci Challengersi jakoś tyłka nie urywają, że się tak wyrażę. Z drugiej zaś strony warto podkreślić, że w ostatnim e, majorze, czyli przy okazji Sztokholma, bardzo podobna sytuacja miała miejsce, a mianowicie również Challengersi, również Contendersi jakoś niesamowicie nie wyglądali. A teraz jeżeli zobaczymy na te kapsułki, to przez to właśnie, że oni tak cudownie nie wyglądali, przez to, że właśnie mało kto się nimi interesował, to one teraz mają prawdziwe kokosy i kosztują około nawet siedem złotych za jedną kapsułkę. Przypomnę, trzy miesiące po, e, wcześniej, po zakończeniu tej promocji. Także przez to, że właśnie ludzie na nie jakoś specjalnie uwagi nie zwracali, zobaczmy, jaką ona teraz ma cenę i myślę, że tej Challengersi mają potencjał, żeby zachować się podobnie. Teraz oczywiście e, całe community jest przygotowane na taką ewentualność, całe community wie, że tak się to może potoczyć, więc na pewno będą e, na to uważali, będą ku temu właśnie uważni. I przechodzimy oczywiście do legend. E, tutaj organizacje, które tak na dobrą sprawę znaliśmy już troszeczkę dłużej. Możemy zobaczyć, że najciekawsze dla mnie jest oczywiście Cloud nine. Wczoraj nagrałem film o całym Cloud nine, o tym, dlaczego tu nie ma Gambit i tak dalej. Zachęcam Cię bardzo serdecznie, obejrzyj sobie ten film, teraz się nie będę powtarzał, ale zobacz go sobie na pewno. Oprócz tego zobaczymy co? Legendarne drużyny.
Natus Vincere, N I P, FaZe Clan oczywiście, Furia, to są takie drużyny, które wiadomo mają gigantyczne rzesze właśnie fanów na całym świecie. Tutaj grają też prze, przekozaccy sportowcy, także na pewno tutaj mamy bardzo, bardzo duży zapas, jeżeli chodzi o community, bardzo dużo będzie nakład, jeżeli chodzi o kapsułki, gdyż warto wiedzieć, że zawsze praktycznie legendy idą w największych to nakładach, robią największe liczby. Tutaj oczywiście przy Sztokholmie też to zobaczyliśmy właśnie, że pomimo to, że te naklejek było właśnie aż tyle, to to przesądziło na dużą niekorzyść. Co prawda, okej, one kosztują obecnie dwa siedemdziesiąt, więc bardzo, bardzo quality, bardzo ładnie, aczkolwiek z drugiej strony należy wiedzieć, że ich po prostu było bardzo dużo. Teraz jest ich zaledwie pięćdziesiąt trzy tysiące, mówię zaledwie, gdyż jeszcze niedawno patrzyliśmy na dwieście trzysta tysięcy, także już to wygląda w miarę kulturalnie, aczkolwiek legendy, przez to właśnie, że jest bardzo duży na nie popyt, przez to, że tam grają super ludzie, w sensie po prostu wizerunkowo super ludzie, no to wiadomym jest, że one tutaj zawsze są wykupowane w wielkich, w dużych to właśnie liczbach. Także warto o tym wiedzieć, tak się prezentują wszystkie drużyny, które zobaczymy na Majorze. Planuję nagrać jeszcze jeden materiał, w którym po prostu zbiorę wszystkie informacje na Majorze, taki podręcznik, który musisz wiedzieć, taki po prostu must have, jeżeli chodzi o Majora, ale to może bliżej właśnie tego to już eventu. Dla mnie wygląda to wszystko bardzo ciekawie. Przypomnę system szwajcarski, czyli oczywiście drabinka bardzo, bardzo klasyczna, jaką widzieliśmy na ostatnich to turniejach. W ogóle I H C Esport kompletnie nie kojarzę, to jest Mongolia? Asia Pacific, także Mongolia by się zgadzała. No wejdziemy sobie na ziomeczkę i zobaczymy, tak, Mongolia, także się tutaj zgadza. No ciekawe, z Mongolii chyba jeszcze nie mieliśmy tam jakichś większych przedstawicieli, także aż mnie to zaciekawiło. Wszyscy inni gracze jakoś mniej lub bardziej są znani. Tak samo mamy Bad News Eagles, oni co to mamy jakieś... Albania? To jest Albania, to jest... Yy, tutaj będziemy mieli Kosowo chyba? To jest Kosowo czy Bośnia i Hercegovina? Kosowo, okej, bo taka mała flaga nie widziałem, ale okej, Kosowo, także też ciekawie tutaj wygląda. A tak to wszystkie inne mniej więcej e, znane flagi. Możemy zobaczyć, że jedyny polski reprezentant, czyli przepraszam, dwóch, to jest Dycha i Hades oczywiście w E N C E. Także jeżeli nie wiesz komu kibicować, to chociaż kibicuj Polakom, kibicuj E N C. Myślę, że to będzie dość ciekawe, bo ostatnio panowie grali dość ciekawie. Szkoda, że nie zobaczyliśmy tutaj Anonimo, była szansa, tutaj na Discordzie też kibicowaliśmy, ale nie wyszło. Tak czy siak to są drużyny, które zakwalifikowały się na Majora, a przypomnę, Major już rusza za około dwa tygodnie.